Rozdział dziewiąty. Głupie dowcipy Korowiowa. Nikanor Iwanowicz Bosy, prezes spółdzielni mieszkaniowej, do której należał dom numer trzysta dwa a na ulicy Sadowej, gdzie mieszkał nieboszczyk Berlioz, miał obecnie okropne kłopoty. Zaczęły się one poprzedniej nocy, ze środy na czwartek. Jak już wiemy, o północy przyjechała komisja, w której skład wchodził Żełdybin. Zawezwała przed swoje oblicze prezesa, zawiadomiła go o śmierci Berlioza, po czym wszyscy udali się do mieszkania numer pięćdziesiąt. Dokonano tam opieczętowania rękopisów i innych rzeczy zmarłego. Ani Gruni, służącej na przychodne, ani lekkomyślnego Stiepana Bogdanowicza w tym czasie w mieszkaniu nie było. Komisja zawiadomiła prezesa, że rękopisy zmarłego zabiera, aby je przejrzeć i uporządkować, że powierzchnia mieszkaniowa należąca do nieboszczyka, to znaczy trzy pokoje, dawny gabinet jubilerowej, salon i stołowy, zostaje przekazana spółdzielni, rzeczy zaś należy zgromadzić w jednym miejscu i zabezpieczyć aż do momentu zgłoszenia się spadkobierców. Wieść o śmierci Berlioza rozniosła się po domu z nadnaturalną szybkością i poczynając od siódmej rano w czwartek w mieszkaniu Bosego rozdzwoniły się telefony. Przepraszam, jaka znowu przekąska? Bosego ogarniał już gniew. Musimy tu wyznać, aczkolwiek z przykrością, że Nikanor Bosy z natury był nieco gburowaty. Przebywanie na metrażu nieboszczyka jest zabronione. Co pan tu robi? Ależ niech pan siada! Wrzeszczał ani trochę niezdetonowany obywatel i nawet, kręcąc się jak fryga, zaczął podsuwać prezesowi fotel. Rozwścieczony do ostateczności Bosy wzgardził fotelem i wrzasnął. Kim pan jest? Ja, szanowny panie, zajmuję stanowisko tłumacza przy osobie cudzoziemca, który rezyduje w tym właśnie mieszkaniu. Przedstawił się ten, który nazwał siebie Korowiowem i trzasnął obcasami żółtych, niewyczyszczonych butów. Bosy ze zdziwienia otworzył usta. Obecność w tym mieszkaniu jakiegoś cudzoziemca, na dodatek jeszcze z tłumaczem, była dla niego zupełną niespodzianką, w związku z czym zażądał wyjaśnień. Tłumacz chętnie mu ich udzielił. Zagraniczny artysta, pan Woland, został zaproszony przez uprzejmego dyrektora Varieté Stiepana Lichodiejewa, aby w czasie, kiedy będzie występował, co potrwa mniej więcej tydzień, skorzystał z jego gościny. Dyrektor jeszcze wczoraj zawiadomił o tym pisemnie prezesa, prosząc o zameldowanie cudzoziemca na pobyt czasowy, dopóki Lichodiejew nie wróci z Jałty. Lichodiejew nic takiego do mnie nie pisał, powiedział zdumiony prezes. Niech pan może jednak dobrze poszuka w swojej teczce, zaproponował słodko Korowiow. Wzruszając ramionami, prezes otworzył teczkę. Znalazł w niej list od Lichodiejewa.
Jak to się stało, że o tym zapomniałem? Patrząc tępo na otwartą kopertę, wymruczał Bosy. Nie takie rzeczy się zdarzają, niech mi pan wierzy, nie takie! Zatrajkotał Korowiow. Roztargnienie, roztargnienie, przemęczenie i podwyższone ciśnienie, drogi przyjacielu. Sam jestem roztargniony do niemożliwości. Kiedyś przy kieliszku opowiem panu kilka faktów z mojego życia, daję słowo. Nie powstrzyma się pan od śmiechu. A kiedy Lichodiejew jedzie do Jałty? Ależ on już pojechał, pojechał, krzyczał tłumacz. On, wie pan, jest już w podróży, jest już diabli wiedzą gdzie. W tym momencie tłumacz zamachał rękoma jak wiatrak. Bosy oświadczył, że musi osobiście zobaczyć się z cudzoziemcem. Tłumacz jednak stanowczo odmówił. Niemożliwe, zajęty, trasuje kota. Kota? Jeśli pan sobie życzy, mogę pokazać, zaproponował. Z tego z kolei zrezygnował prezes. Tłumacz zaś z miejsca złożył mu nieoczekiwaną, ale nader interesującą propozycję. Ponieważ pan Woland za żadną cenę nie życzy sobie mieszkać w hotelu, a przywykł do życia na szerokiej stopie, czy więc w takim razie spółdzielnia nie zgodzi się na wynajęcie na tydzień, dopóki będą trwały jego występy w Moskwie, całego mieszkania, to znaczy również tej jego części, w której mieszkał nieboszczyk Berlioz. Przecież dla niego to jest zupełnie obojętne, dla nieboszczyka znaczy się, szeptem chrypiał Korowiow. Zgodzi się pan chyba ze mną, prezesie, że to mieszkanie nie jest mu już teraz do niczego potrzebne. Prezes z niejakim zdziwieniem powiedział, że przecież cudzoziemcy zwykli mieszkać w metropolu, a nie w prywatnych mieszkaniach. Mówię panu, ten jest grymaśny jak sam diabeł, szeptał Korowiow. Nie ma życzenia, nie znosi hoteli, mam już ich potąd, tych zagranicznych turystów. Intymnie użalił się, wskazując palcem swoją żelastą szyję. Proszę mi wierzyć, już w piętkę gonię. Przyjdzie taki jeden z drugim i albo naszpieguje jak ostatni sukinsyn, albo grymasami zamęczy człowieka. I tak mu źle, i tak niedobrze. A dla waszej spółdzielni, szanowny prezesie, to wielka wygoda i znaczny profit. Na pieniądzach mu nie zależy. Korowiow rozejrzał się dookoła, a potem szepnął Bosemu na ucho. Milioner! Propozycja tłumacza zawierała wyraźny, praktyczny sens. Propozycja ta była solidna, ale coś nad wyraz niesolidnego było w jego sposobie mówienia, w jego ubiorze i w tych wstrętnych, pozbawionych wszelkiego sensu binoklach. Wszystko to sprawiało, że jakieś niejasne uczucie trapiło duszę prezesa. Mimo wszystko postanowił jednak przyjąć propozycję. Rzecz w tym, że spółdzielnia miała niestety nader znaczny deficyt. Przed zimą należało zakupić ropę naftową dla potrzeb centralnego ogrzewania, nie wiadomo tylko za jakie kapitały, a z pieniędzmi cudzoziemca można by chyba wyjść na swoje. Ale praktyczny i ostrożny prezes oświadczył, że przede wszystkim musi uzgodnić sprawę z biurem turystyki zagranicznej.
Rozumiem, zawołał Korowiow. Jakże można bez uzgodnienia, oczywiście. Oto telefon, prezesie, i proszę niezwłocznie uzgodnić. A co do pieniędzy, niech się pan nie krępuje, dodał szeptem Korowiow, ciągnąc prezesa do przedpokoju, gdzie stał telefon. Od kogo brać, jeśli nie od niego? Gdyby pan zobaczył jego willę w Nicei. Kiedy pan w przyszłym roku wybierze się latem za granicę, niech pan specjalnie przyjedzie popatrzeć. Oko panu zbieleje. Bosy załatwił sprawę w biurze turystyki zagranicznej z niesłychaną wprost wstrząsającą szybkością. Okazało się, że w biurze wiedzą już o tym, że pan Woland pragnie zatrzymać się w prywatnym mieszkaniu Lichodiejewa i że nie mają co do tego żadnych zastrzeżeń. No to cudownie! Wydzierał się Korowiow. Nieco oszołomiony jego trajkotaniem prezes oświadczył, że spółdzielnia zgadza się wynająć na tydzień mieszkanie numer pięćdziesiąt artyście Wolandowi po... Prezes lekko się zająknął i wypalił. Po pięćset rubli dziennie. Wtedy Korowiow wprawił prezesa w ostateczne zdziwienie. Po złodziejsku mrugnął w stronę sypialni, skąd dobiegły odgłosy miękkich skoków olbrzymiego kota i zachrypiał. To znaczy za tydzień trzy i pół tysiąca? Bosy pomyślał, że Korowiow powie teraz: ma pan niezły apetycik, prezesie. Ale Korowiow powiedział coś zupełnie innego. I to mają być pieniądze! Niech pan zażąda pięć, on da! Nikanor Bosy nawet nie zauważył, kiedy ze zmieszanym uśmiechem na twarzy znalazł się przy biurku zmarłego, przy którym to biurku Korowiow błyskawicznie i z niezwykłą zręcznością napisał tekst umowy w dwóch egzemplarzach. Następnie pomknął do sypialni, powrócił i oba egzemplarze były już opatrzone zamaszystym podpisem cudzoziemca. Podpisał umowę również i prezes. Wtedy Korowiow poprosił o pokwitowanie na pięć słownie, słownie, prezesie, tysięcy rubli i ze słowami jakoś nie licującymi z powagą chwili eins, zwei, drei wyłożył Bosemu na biurko pięć nowiutkich paczek prosto z banku. Odbyło się przeliczenie, obficie okraszone porzekadłami i żarcikami Korowiowa w rodzaju pieniądz lubi być liczony, pańskie oko konia tuczy i innymi tej samej klasy. Przeliczywszy pieniądze, Bosy wziął od Korowiowa paszport cudzoziemca, aby zameldować artystę na pobyt tymczasowy. Włożył ten paszport wraz z umową i pieniędzmi do teczki i jakoś nie mogąc się powstrzymać, wstydliwie poprosił o bilecik. Och, nie ma o czym mówić, ryknął Korowiow. Ile pan sobie życzy bilecików? Dwanaście? Piętnaście? Oszołomiony prezes wyjaśnił, że bileciki są mu potrzebne w liczbie dwóch, dla niego samego mianowicie i dla Pelagii Antonowny, jego żony. Korowiow natychmiast wyrwał z kieszeni notes i zamaszyście wypisał prezesowi kartkę na dwa bilety w pierwszym rzędzie. Tę karteczkę tłumacz lewą ręką zwinnie wręczył prezesowi, a prawą włożył w drugą dłoń prezesa grubą szeleszczącą paczkę.
Bosy rzucił na nią okiem, zapłonił się po uszy i zaczął odpychać paczkę od siebie. Nie uchodzi, wymamrotał. Nie chcę o tym nawet słyszeć, szepnął wprost w prezesowe ucho Korowiow. U nas nie uchodzi, a u cudzoziemców wręcz przeciwnie. Pan go obrazi, a to po prostu nie wypada. Pan się przecież fatygował. Najsurowiej wzbronione! Cichuteńko zaszmerał prezes i rozejrzał się wokół. A gdzież są świadkowie? Szepnął mu w drugie ucho Korowiow. Gdzie świadkowie, pytam? Co też pan? I w tym momencie stał się, jak później twierdził prezes, cud. Paczka sama wślizgnęła mu się do teczki, a następnie Bosy z poczuciem dziwnej słabości, jak po ciężkiej chorobie, znalazł się na schodach. Wicher myśli szalał w jego głowie. Była tam i willa w Nicei, i tresowany kot, i myśl o tym, że świadków istotnie nie było oraz że Pelagia Antonowna ucieszy się z biletów. Myśli te, aczkolwiek bez żadnego związku ze sobą, były na ogół przyjemne. Niemniej jednak jakiś cierń w najgłębszych czeluściach prezesowej duszy uwierał Bosego. Był to cierń niepokoju. Poza tym, tu, na schodach, nagle poczuł się tak, jakby dostał obuchem w łeb. A w jaki sposób tłumacz dostał się do gabinetu, skoro na drzwiach znajdowała się nienaruszona pieczęć? I jak to się stało, że on, Nikanor Bosy, nie zapytał o to? Przez jakiś czas prezes, jak baran, wpatrywał się w stopnie schodów, ale w końcu postanowił machnąć na to wszystko ręką i nie zamęczać się rozważaniami na zbyt skomplikowane tematy. Skoro tylko prezes opuścił mieszkanie, z sypialni dobiegł niski głos. Nie spodobał mi się ten prezes, to szubrawiec i krętacz. Czy nie można zrobić tak, żeby on się tu więcej nie pojawił? Wystarczy, że rozkażesz, meser! Odezwał się Korowiow, a głos jego nie był już skrzekliwy, ale dźwięczny i bardzo czysty. I momentalnie przeklęty tłumacz znalazł się w przedpokoju, nakręcił numer i powiedział do słuchawki głosem nie wiedzieć czemu nad wyraz płaczliwym. Halo! Uważam za swój obowiązek zawiadomić, że prezes spółdzielni, do której należy dom pod numerem trzysta dwa A na ulicy Sadowej, Nikanor Iwanowicz Bosy, spekuluje walutą. W obecnej chwili w jego mieszkaniu pod numerem trzydzieści pięć w przewodzie wentylacyjnym w ubikacji znajduje się zawinięte w papier gazetowy czterysta dolarów. Mówi Timofiej Kwascow, lokator inkryminowanego domu z mieszkania numer jedenaście. Zaklinam na wszystko o utrzymanie mego nazwiska w tajemnicy, ponieważ obawiam się zemsty przytoczonego wyżej prezesa. I odwiesił słuchawkę. Drań. Co dalej działo się w mieszkaniu pod pięćdziesiątym nie wiadomo, ale za to dokładnie wiadomo, co robił Nikanor Bosy. Prezes mianowicie zamknął się na haczyk w ubikacji, wyjął z kieszeni paczkę, którą w niego wmusił tłumacz i upewnił się, że zawiera ona czterysta rubli. Paczkę tę Bosy zawinął w kawałek gazety i wepchnął w przewód wentylacyjny.
Pięć minut później siedział już przy stole w swojej maleńkiej jadalni. Małżonka jego przyniosła z kuchni starannie pokrojonego, suto posypanego szczypiorkiem śledzia. Nikanor Bosy napełnił wódką kieliszek, wypił, nalał znowu, wypił, nadział na widelec trzy dzwonka śledzia i w tym właśnie momencie ktoś zadzwonił do drzwi. A właśnie żona wniosła wazę, z której buchała para. Wystarczyło raz tylko spojrzeć na tę wazę, by wiedzieć, że wewnątrz w gęstwinie płomiennego barszczu znajduje się to, co najsmaczniejsze na świecie – kość szpikowa. Bosy przełknął ślinę i zawarczał jak pies. Żeby ich ziemia pochłonęła! Nawet zjeść nie dadzą! Nie wpuszczaj nikogo, nie ma mnie, nie ma! W sprawie mieszkania powiedz, żeby przestali tu latać, za tydzień będzie zebranie zarządu. Małżonka pobiegła otwierać, a prezes łyżką wazową wyłowił z ziejącego płomieniem jeziora ją, kość pękniętą wzdłuż. W tym momencie do pokoju weszło dwóch obywateli, a z nimi nie wiedzieć czemu śmiertelnie pobladła żona prezesa. Bosy na widok owych obywateli również zbielał i wstał. Gdzie tu jest toaleta? Z troską w głosie zapytał pierwszy, ten w białej koszuli. Coś stuknęło o nakryty do obiadu stół. To Nikanor Bosy upuścił łyżkę na ceratę. Tutaj, tutaj! Szybciutko odpowiedziała Pelagia Antonowna. Przybysze niezwłocznie udali się na korytarz. A o co chodzi? Cicho zapytał Bosy, podążając za gośćmi. U nas w mieszkaniu nie może się znajdować nic takiego. Może bym tak mógł zobaczyć dokumenty? Proszę o wybaczenie. Pierwszy w przelocie pokazał prezesowi stosowny dokument, a drugi w tej samej sekundzie stał już na taborecie w ubikacji z ręką w przewodzie wentylacyjnym. Bosemu pociemniało w oczach. Rozwinięto gazetę, ale w paczce nie było rubli, tylko dziwne, nieznane banknoty. Ni to niebieskie, nie to zielone, z podobizną jakiegoś starca. Zresztą wszystko to Bosy widział niezbyt wyraźnie. Przed oczami latały mu jakieś plamy. Dolary w wentylacji? Zadumą powiedział pierwszy i miękkim, uprzejmym głosem zapytał Bosego. To wasza paczuszka? Nie, odpowiedział strasznym głosem prezes. Podrzucili wrogowie! To się zdarza, zgodził się ten pierwszy i dodał znowu bardzo serdecznie. No cóż, trzeba oddać resztę. Nie mam więcej. Nie mam, przysięgam na Boga. Nigdy niczego podobnego nawet w ręku nie miałem, rozpaczliwie krzyczał prezes. Rzucił się w stronę komody, z łoskotem wyciągnął szufladę, a z niej teczkę, wykrzykując przy tym bez związku. Oto umowa, tłumacz, bandyta podrzucił Korowiow w binoklach. Bosy otworzył teczkę, wsadził rękę do środka, z sinią na twarzy i upuścił teczkę w barszcz. Teczka była pusta. Ani listu od Stiopy, ani umowy, ani paszportu cudzoziemca, ani pieniędzy, ani kartki w sprawie biletów. Jednym słowem w teczce nie było nic oprócz calówki.
Towarzysze! Nieludzkim głosem wrzasnął prezes. Trzymajcie ich! W naszym domu grasuje nieczysta siła! W tym momencie nie wiadomo co zwidziało się jego żonie, ponieważ załamała ręce i zawołała. Przyznaj się, Iwanycz, krócej będziesz siedział! Bosy z oczyma nalanymi krwią potrząsnął pięściami nad głową żony i chrypiał. O, krowa przeklęta! Potem osłabł, opadł na krzesło, najwidoczniej postanawiając poddać się temu, co nieuniknione. W tym czasie Timofiej Kondratiewicz Kwascow, płonąc z ciekawości, stał na podescie, przypadając na zmianę raz okiem, raz uchem do dziurki od klucza w drzwiach prezesowego mieszkania. Po pięciu minutach wszyscy mieszkańcy domu, którzy w tym czasie znajdowali się na podwórku, mogli widzieć swego prezesa, jak w towarzystwie dwóch mężczyzn przemaszerował wprost do bramy domu. Opowiadano, że Nikanor Iwanowicz wyglądał jak cień, że idąc chwiał się, jakby był pijany i że mamrotał coś pod nosem. A po godzinie nieznajomy obywatel pojawił się w mieszkaniu numer jedenaście, właśnie wtedy, kiedy Timofiej Kwascow, zachłystując się ze szczęścia, opowiadał innym lokatorom, jak nakryto prezesa. Skinieniem palca wywołał Kwascowa z kuchni do przedpokoju. Coś mu powiedział, po czym Kwascow przepadł wraz z nim.